Za zmarłych. Modlitwy do Matki Bożej na każdy dzień tygodnia. Dzień trzeci. Wtorek. Wspomożycielka wiernych. Maryjo, bądź pozdrowiona, wspomożycielko wiernych. Dziękuję Ci, że otaczasz nas opieką, abyśmy bezpiecznie zdążali do niebieskiej Ojczyzny. Proszę Cię, okryj płaszczem swojej opieki zmarłych, którzy doznają oczyszczenia, aby byli zdolni do pełnego zjednoczenia z Bogiem w niebie. Wspomóż ich w bolesnym doświadczeniu, aby spełniła się ich tęsknota za wiecznym szczęściem w Bogu. Proszę Cię dzisiaj szczególnie za moich nauczycieli i wychowawców, którzy kształtowali mój charakter i umysł. Odeszli z tej ziemi, ale ich wychowawczy trud i dobry przykład, jak ufam, owocuje teraz w moim życiu. Uproś dla nich u Boga łaskę wiecznego odpoczynku w społeczności nieba, a mnie wspieraj, abym wytrwał w dążeniu do pełni świętości. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Litania za zmarłych.
Kyrie eleison.
Chryste eleison.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad zmarłymi.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad zmarłymi.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad zmarłymi.
Święta Trójco, jedyny Boże.
Zmiłuj się nad zmarłymi.
Święta Maryjo.
Módl się za nimi.
Wszyscy święci aniołowie i archaniołowie.
Módlcie się za nimi.
Wszystkie święte niebiańskie duchy.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci patriarchowie i prorocy.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci apostołowie i ewangeliści.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci niewinni młodziankowie.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci męczennicy.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci biskupi i wyznawcy.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci doktorzy Kościoła.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci kapłani.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci zakonnicy i pustelnicy.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci małżonkowie.
Módlcie się za nimi.
Wszyscy święci i święte Boże.
Módlcie się za nimi.
Bądź im miłościw.
Przepuść im, Panie.
Bądź im miłościw.
Wysłuchaj ich, Panie.
Od cierpień w czyśćcu.
Wybaw ich, Panie.
Przez Twoje wcielenie.
Wybaw ich, Panie.
Przez Twoje narodzenie.
Wybaw ich, Panie.
Przez Twój chrzest i post święty.
Wybaw ich, Panie.
Przez trudy Twego życia.
Wybaw ich, Panie.
Przez Twój krzyż i mękę.
Wybaw ich, Panie.
Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu.
Wybaw ich, Panie.
Przez Twoje zmartwychwstanie.
Wybaw ich, Panie.
Przez Twoje cudowne w niebo wstąpienie.
Wybaw ich, Panie.
Przez zesłanie Ducha Świętego Pocieszyciela.
Wybaw ich, Panie.
My grzeszni Ciebie prosimy za zmarłymi,
Wysłuchaj nas, Panie.
abyś zmarłym ich winy odpuścić raczył,
Wysłuchaj nas, Panie.
abyś im resztę kary za grzechy darować raczył.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyś je z czyśćca wybawić raczył.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyś je do życia wiecznego przyjąć raczył.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty pragniesz zbawienia ludzi i hojnie udzielasz przebaczenia. Prosimy Cię, abyś za wstawiennictwem Maryi, zawsze dziewicy i wszystkich świętych, dopuścił naszych zmarłych krewnych, przyjaciół i dobroczyńców do udziału w wiecznej szczęśliwości.
Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.